Witam serdecznie z tej strony evilsky lub też evilsky e, z kanału Silesia StarCraft. E, Jestem dzisiaj, tak jak zapowiadałem, z jednym z czołowych e, polskich zergów, z Grandmasterem zergowskim, z Marcinem Zylcem Materą. Witam Cię.
Dobry wieczór.
Słuchaj, na początek, jesteś z Ostrołęki, masz dwadzieścia jeden lat, rocznik dziewięć jeden, no i grasz w teamie maxflowplay. Wszystko się zgadza.
Zgadza się. Tak jest.
Słuchaj, od czego chciałbym zacząć? Przede wszystkim, no właśnie, jak to się zaczęło? Jeśli zaczynamy, no to od tego zaczniemy, jak to się wszystko zaczęło, twoja przygoda ze StarCraftem. E, wiem, że grałeś w Brood War'a, no właśnie.
Tak, generalnie zaczęło się od tego, że pewnego dnia, tak, słonecznego, e, brat zabrał mnie wraz z kolegą, z Predatorem, mm, do kawiarenki internetowej. No i pograliśmy tam parę gierek, wytłumaczyli mi wszystko co i jak. Później, e, gdy był internet w domu, tak, postanowiłem ściągnąć gierkę na swój komputer, no i zaczęło się ciupanie z komputerem, później na Battle kropka necie, tak. I jakoś to poszło generalnie.
A, a powiedz, a, a dwójka od początku jakby, czy, czy nadal, wiesz, niektórzy gracze tam ostro upielali się przy Brood Warze, nie chcieli przechodzić długo, czy, czy od razu przeszedłeś?
Nie mogłem grać, ponieważ nie miałem na czym. Dopiero w okolicach grudnia, tak, mogłem zacząć grać na laptopie, ponieważ musiałem kupić tak czy siak na studia. No i no mniej więcej w grudniu zacząłem grać.
Mm. Okej, powiedz coś teraz może o, o teamie, o maxflowplay, bo, bo wiem skądinąd, że, że sama dywizja C, e, S C dwa właśnie wywodzi się z Brood War'a. Tam, tam graliście w klanie Army from Future. No i gdzieś tam przenieśliście to potem na, na StarCrafta dwa e, i pod swoje skrzydła przyjęli was właśnie chłopaki z maxflow. Jakbyś mógł powiedzieć, jak wam się współpracuje do tej pory? Coś może dwa słowa o, o, o kolegach z teamu.
Tak, w, jeżeli chodzi o współpracę, jest wszystko ok. Master i reszta organizatorów, takich jak Mido oraz Goliath, dają radę i nie ma żadnych zarzutów, tak, mamy wszystko, czego, czego potrzebujemy do, do gry, do podnoszenia umiejętności. Jeżeli chodzi o kolegów z teamu, tak, dwa zdania na każdego, to może o Forte, o naszym małym szczurku, który...
Mm. O Forte właśnie. <laughs> Właśnie, tak a propos, to chyba o tobie też tak mówili, no nie? Albo hehe Marcin, albo hehe zylcu, bo zawsze trolujecie.
To jest akurat wywodzi się z mojego maila.
Aha.
Założyłem hehe Marcin, nie wiem czemu, ale jakoś tak poręcznie było i pod ręką.
Mhm.
Jeżeli już mowa o Fortasku, to no, mam z nim chyba największy, najlepszy kontakt, tak, z Brood War'a znamy się już około Myślę, że cztery lata będzie, jak nie więcej nawet. Mm, No i bardzo lu- lubimy właśnie, no co tu mogę więcej powiedzieć.
I trenujecie razem, czy, czy wiesz, jakby właśnie na czym, sp- na czym sk- polegają tak naprawdę teamy w StarCrafcie dwa?
Mhm.
Czy, czy to, to są ludzie, którzy wiesz, gdzieś tam tylko się spotykają na lanach jako jeden team, czy, czy są jakieś wspólne treningi, jakieś takie, wiesz, sesje e, treningowe całego klanu, czy, czy jest jakby ktoś, kto przewodzi, kto jakby też jakieś takie treningi wyznacza?
Mhm. Znaczy nie upieramy się pod trening, jeżeli któremuś z graczy potrzeba na przykład przygotować się pod jakiś turniej lanowy, E P S, czy może coś innego, tak, to jesteśmy zawsze do dyspozycji, ale nie ma żadnego ciśnienia, żeby grać między sobą, nie ustalamy żadnych godzin treningowych.
Mhm.
Po prostu dobra znajomość, pogaduszki i to w zupełności wystarczy.
Mhm. No właśnie, bo jest też trochę kilku zergów, między innymi Zazu, to kto jest najlepszym zergiem w teamie?
Myślę, obecnie jest to uzer,
Okej.
który no bardzo ostatnio przyskilował, tak? Dużo gra, zaczyna dużo grać. Nie umieszczając oczywiście skilla innym, tak? Zazu oraz Candy potrafią bardzo dobrze przycisnąć.
Aha. Mhm. E, powiedz mi właśnie tak a propos, co uważasz za taki największy sukces, y, jeśli chodzi o, o twoją dotychczasową karierę, jeśli chodzi o StarCrafta dwa? Czy, czy to było jakieś zwycięstwo w jakimś, e, na jakimś lanie, na jakimś online'owym turnieju, czy może zwycięstwo na przykład z jakimś, nie wiem, Koreańcem, <laughs> że tak powiem?
Mm, Za zwycięstwo z Koreańczykami, z lepszymi graczami myślę, że mm, nie powiedziałbym, żeby to jakiś był sukces, tak? Ponieważ że przez internet można wygrać z każdym, zwłaszcza w S C dwa, gdzie ta gra jest, no, nie jest najtrudniejszą, tak? Mm, Jeżeli chodzi o, o lanowe moje przebłyski, tak, i wygrane, to myślę, że wszystko przede mną. Mam nadzieję, że pokażę się z dobrej strony niebawem.
No właśnie, to, to jeśli tak mówisz, to, to, to jakie masz plany takie najbliższe? Czy, czy chciałbyś właśnie coraz więcej wyjeżdżać na te lany, może jakaś zagranica?
Jeż-, jeżeli pozwoli mi czas, znaczy póki co studiuję oraz pracuję, ale myślę, że jeżeli byłaby możliwość, tak, to nie ma problemu, żebym pojechał na jakiś Dreamhack, tak? Mam nadzieję, że niedługo.
Mhm. A powiedz właśnie, skoro do tego nawiązałeś, ile czasu starasz się poświęcać e, StarCraftowi, czy nadal traktujesz to jako, wiesz, zabawę, taki jakiś fajna, fajną opcję na spędzanie wolnego czasu, czy, czy, czy gdzieś tam starasz się ugrać, wiesz, jak najlepsze wyniki, żeby gdzieś tam przejść na takie sto procent grania, jak niektórzy.
Tak, nie mam ciśnienia, żeby grać dużo, tak? Żeby coś z tego mieć. Bardziej traktuję to jako, jako dobrą zabawę po Brood Warze, tak?
A jeżeli, znaczy jeżeli chodzi o spędzanie czasu przy grze i ile gram, obecnie jest to jakieś, ja wiem, dwie godzinki dziennie, trzy.
Czyli, czyli raczej laderujesz ćwicząc, ćwicząc czy, czy wiesz, czy też gdzieś tam starasz się nowe, nowe jakieś taktyki rozkminiać, e, czy, czy analizować replaye, matchupy, czy, czy raczej po prostu grasz, tak jak na przykład, wiesz, Nercia mówi, że tylko gra ladera i tak naprawdę w ten sposób ćwiczy.
Mhm. Tak, ćwiczę, gram cztery na cztery z Anią oraz z Zedem, których serdecznie pozdrawiam.
E, Okej, e, no właśnie, mówiliśmy o tych lanach trochę, o turniejach. Powiedz e, takie trochę typowe pytanie, i- jaki system ci bardziej odpowiada? Czy, czy raczej e, grupy, e, czy raczej single, czy double elimination? Jak ci się, czy, czy wiesz, niektórzy gracze mają takie sto procent skupienia na początku i te pierwsze mecze są najlepsze, a niektórzy wolą trochę wejść, e, w, wejść w ten turniej i następne są lepsze. Jak to jest u ciebie?
Mhm. Myślę, że dla mnie osobiście najlepszą opcją są e, na początku grupy, e, później drabinka Double Elimination bądź Single Elimination, to już nie robi różnicy, tak, aby na początku były grupy, bo jest to dobra, dobry sposób na rozgrzanie się, tak.
Mhm, mhm. A powiedz właśnie, skoro o tym mówimy, jak jest z tym stresem, bo, bo to chyba najbardziej zjada graczy nawet tych najlepszych. Y, Jak to jest ze stresem na, na online'owych turniejach i na tych o- offline'owych? No, gdzie jest większy, no raczej wiadomo. No ale jak to jest, y, czy to jest kwestia, wiesz, takiej pewności siebie, czy po prostu doświadczenia? Jak uważasz, jak to jest u ciebie?
Myślę, że to jest kwestia przyzwyczajenia się, tak, do publiki. Zależy jeszcze, o jakich lanach mówimy. Jeżeli mam mówić o sobie, to nie byłem jeszcze na takim turnieju, gdzie mógłbym się pokazać przed szerszą publicznością, tak. Myślę, że póki co mam większy stres grając z domu niż to, niż w ogóle stresu nie miałem, tak, grając czy na, na wyjazdach, o tak powiem.
Mhm. No właśnie, zawsze mnie zastanawiało, bo, bo szczególnie na tych polskich lanach często tak jest, że że, że ludzie stoją za plecami. E, No i, no i czy to, czy to nie stresuje? Czy, czy to nie ma się cały czas takiego odczucia, że ludzie ci siedzą na plecach, patrzą się, komentują? Czy tego się nie czuje, jak się gra? Czy, czy to nie stresuje dodatkowo?
Myślę, że nie, słychać oczywiście czasami, tak, komentarze graczy, ale nie przeszkadza to. Trzeba być skupionym i, i lecieć dalej.
Nie przy... Okej. To może, może już a propos gry bardziej, twój najlepszy, najgorszy matchup, takie <laughs> chyba najbardziej typowe pytanie, ale to wielu ludzi też interesuje. W czym czujesz się najlepiej?
Najlepiej z E V T, najgorzej myślę, że z V Z.
Z V Z, a dlaczego? Jak myślisz, z czego to wynika? Niektórzy...
Dosyć, dosyć randomowy mecz.
Aha, aha. Mm, powiedz mi, em, co sądzisz o polskiej scenie StarCrafta dwa? Bo, bo wiadomo, że w Polsce no, sam e-sport no, dopiero się rozwija, jest gdzieś tam na początku tego rozwoju, no, porównując te kraje zachodnie, czy, czy chociażby też Stany Zjednoczone. Co sądzisz o, o samym community i, i o jakości i ilości tych pro playerów?
Myślę, że wszystko idzie tak w dobrą stronę. To na pewno. Polski esport się no, rozwija, to nie można powiedzieć, że nie. Jeżeli chodzi o polskich graczy, to <laughs> myślę, że zostanę przy jednym, tak? Tej ner- Nerka odbiega od wszystkich i myślę, że przez długi czas tak pozostanie.
Amana? Amana myślisz, że, że gdzieś tam jakby nie jest, nie jest y, również koło niego w tej czołówce światowej?
Myślę, że nie.
Właśnie ostatnio dużo się mówi, dużo się komentuje o tym jego spadku formy. Gdzieś tam wyjechał mm, do Korei i, i wiesz, ja, ja również go lubię i trzymałem kciuki, no ale gdzieś tam ta forma spadła. Jak myślisz, z czego to wynika w ogóle, bo nie wiem, czy się zastanawiałeś, czy, czy, czy czasem ty też masz takie wahania, wiesz, porównując e, formy, że, że jest taki okres, gdzie gra ci się gorzej, a, a jest taki okres, gdzie, gdzie wygrywasz wszystko?
Myślę, że co do Many jest on za bardzo zawzięty, tak, na odnoszenie sukcesów i to mu myślę, że troszkę przeszkadza. A co do siebie, myślę, że nie mam żadnych spadków formy.
Mm. No właśnie, też mnie zastanawia, bo Nercio podkreśla, że właśnie podchodzi do tego zupełnie jako do zabawy, nie przywiązuje zupełnie roli do, do, do tej kasy, którą wygrywa. I chyba to jest y, jakiś tam przepis na sukces, no nie? To chyba daje jakąś pewność siebie.
Dużo luzu przede wszystkim.
A powiedz mi, co jest według ciebie najważniejsze dla, dla gracza właśnie StarCrafta dwa? Czy takie, wiesz, czy przede wszystkim liczy się inteligencja, kombinowanie, e, wiesz, ogarnianie tego multitaskingu, czy, czy, czy wiesz, czy są to głównie zdolności manualne, wiesz, e, treningi i, i, i tego typu, wiesz, rzeczy?
Liczy się wybranie rasy i robienie infestorów.
Tak, jeśli chodzi o Zerga, <laughs> to na pewno injecty, inject, inject, inject. A, a powiedz mi, co, co poza tym właśnie, co mógłbyś doradzić takim graczom, którzy gdzieś tam, wiesz, e, na przykład o- o- ogarną grę, tak, wejdą na taki poziom, powiedzmy, e, platyny, diamentu czy, czy lowmastera, no ale jednak dzieli ich po prostu, dzielą ich lata świetne od, od wiesz, e, od takiej czołówki mastera czy od grandmasterów. Jakby co, co tutaj jest em, takim czymś, co decyduje, że jesteś naprawdę dobry, że, że, że nie jesteś po prostu dobry, tylko że już naprawdę jesteś w stanie grać z każdym na świecie.
Myślę, że cierpliwość, podejmowanie dobrych decyzji, no i trening.
Powiedz mi tak na koniec, chciałbym, wiesz, na pewno to też wielu ludzi interesuje, e, bo wspomniałeś o pracy, wspomniałeś o szkole, fajnie, że umiesz to, to pogodzić. To właśnie co studiujesz?
No, studiuję bezpieczeństwo wewnętrzne.
A jeśli chodzi o pracę, to taka praca raczej tylko, wiesz, żeby zarobić, czy gdzieś tam już starasz się...
Mhm. No, płacić szkołę i mieć co, coś dla siebie, tak?
Mhm. A, a jeśli chodzi o inne gierki, bo, bo też na przykład ja, ja, ja tylko z StarCraft dwa i raczej nie zajmuję się innymi gierkami, jakoś nie mam ochoty i chęci.
Był C S, a, a póki co pogrywam czasami w Dotę dwójkę.
No to spoko. Słuchaj, jeśli, jeśli o to chodzi, o mnie chodzi, to, to ja, ja zapytałem cię o wszystko, co chciałem. Myślę, że, że, że było czego posłuchać. Dowiedzieliśmy się czegoś e, fajnego, nowego e, o naszym polskim Grandmasterze Zergu, e, o Marcinie Zylcu Materze. E, nie wiem, może chcesz kogoś pozdrowić?
Mm, tak, oczywiście chciałem pozdrowić całą drużynę maxflowplay, naszych sponsorów Maxflow, T D S Sports, D X Racer oraz P C P U, wszystkich znajomych, słuchaczy, ciebie oczywiście. No i Anię. Raz jeszcze.
Ja też pozdrawiam Anię, pozdrawiam Zeda, pozdrawiam całe community. No i mam nadzieję, że, że będziemy się rozwijać jako polski e-sport. Dzięki bardzo, Silesia, StarCraft był z nami zylcu. Pozdrawiam.
Dzięki.